Wieczór, godzina bajek, koty sięgają do fajek, księżyc zapałką złotą zapali fajki kotom, proszę Państwa, kotom zapali fajki księżyc. Tutaj mamy sierpień, oczywiście zła data, trzeba datę zmienić na dobrą. Raz na jakiś czas. O, taka jest data, ale... O! Jutro się ukaże ten odcinek, jutro jest Dzień Solidarności i Wolności. Nawet nie wiedziałem, że mamy takie święto w kalendarzu, ale teraz już wiem. I przeczytam jeszcze raz wiersz. Wieczór, godzina bajek, koty sięgają do fajek, księżyc zapałką złotą zapali fajki kotom. Danuta Gellnerowa. A wiersz pochodzi... <laughs> Proszę Państwa, ale śmieszne są. Tak ścianę będę Wam pokazywał teraz, bo nie chcę pokoju pokazywać, więc będę pokazywał ścianę albo te koty. O właśnie, koty będę pokazywał. Dobra, a wiersz pochodzi z czasopisma Świerszczyk z roku 1988 jest ten numer. Ja tego numeru nie mogę znaleźć, ale zrobiłem sobie zdjęcia. I z tych zdjęć czytałem ten wiersz. Ja ten wiersz pamiętam też z dzieciństwa. Nie wiem, jak to się stało. Czy ja pamiętam z tej gazety Świerszczyk, czy nawet może z podręcznika, bo wydaje mi się, że ten wiersz był w podręczniku. W którejś klasie, nie wiem której, pierwszej, drugiej, może raczej nie później. A może nie wiem skąd. Więc pamiętam ten wiersz, dziwny wiersz, taki kurde o fajkach dla dzieci i tak dalej. Taki w sumie wiersz trochę bez sensu, no nie? Że księżyc zapali fajki, tak? Zapałką złotą kotom. Pff. Wiersz zabawny, rymowany, no można powiedzieć, że fajny wiersz, no nie? Trochę demoralizujący, bo oswaja dzieci z fajkami, no. No czyż nie? Ale może ja to demonizuję, prawda? Może ja to demonizuję trochę, no. Czy taki wiersz ma prawo być dla dzieci? No. Program się w ogóle nazywa, który w tej chwili oglądacie, słuchacie. Dzienna dawka poezji, jest to odcinek nagrywany, tak? Już wiemy kiedy, 30 sierpnia, tak, sierpnia, tak, tak. To już dowód niezbity, to jest dowód niezbity. A będzie publikacja jutro, 31. Imieniny obchodzą Izabela i Ramona, tak? A w dniu nagrywania Róża i Szczęsny.
Dobra, i co jeszcze? No to jest ostatni już, proszę Państwa, odcinek wakacyjny Dziennej Dawki Poezji. I w ogóle ostatni odcinek Dziennej Dawki Poezji. A co jutro w związku z tym? No to poczekajcie, zobaczycie, co będzie jutro. Na razie, no, fajna, fajna była ta przygoda dla mnie, chociaż oczywiście, jak widać, nie podbił świat poezji w moim wykonaniu internetu w te wakacje 2023 roku. Nie podbił, no cóż, a jutro jest 1 września, wrzesień, tak, jeszcze wrzesień, ale jeszcze nie jesień, tak, jeszcze lato. I czy coś się ukaże jutro na kanale? No proszę, proszę zajrzeć, no proszę zajrzeć, zobaczymy, no, zobaczymy na razie.